W tym odcinku 10 ludzi z najwyższym IQ na świecie. Numer 10. Stephen Hawking. Wynik IQ 170. Stephen Hawking był jednym z najwybitniejszych umysłów XX wieku. Był normalnym dzieckiem, niczym nie wyróżniających się wśród rówieśników. W wieku 13 lat zainteresował się fizyką i właśnie tej dziedzinie postanowił poświęcić swoje życie. Mając 17 lat rozpoczął studia na prestiżowym uniwersytecie w Cambridge. Niedawno potem wykryto u niego niestety stwardnienie zanikowe boczne. Nie przeszkodziło mu ono jednak w byciu jednym z najsławniejszych naukowców naszych czasów. Mimo że ciało pozostało niesprawne, jego umysł pozostawał w ciągu dalszym jednym z najwybitniejszych umysłów świata. Numer 9. Sir Andrew Willis. Wynik IQ 170. Ten matematyk jest ważnym autorytetem w swoim środowisku. Z IQ na poziomie 170 punktów udowodnił wielkie twierdzenie Fermata. Tak w ramach ścisłości jest to XVII-wieczna zagadka brzmiąca następująco. Dla liczby naturalnej n większej od 2 nie istnieją takie dodatnie liczby naturalne x, y, z, które spełniłyby równanie xn plus yn równa się zn. Było to najtrudniejsze równanie matematyczne w historii świata. Jemu się udało. Numer 8. Albert Einstein. IQ 190. Geniusz wszechczasów Albert Einstein nigdy nie zdawał testu IQ, jednak eksperci, którzy specjalizują się w pomiarze IQ, oszacowali wynik Alberta Einsteina pomiędzy 160 a 190 punktami. Do zestawienia przyjmuję tę wyższą wartość. Einstein urodził się w Niemczech w 1879 roku i słynął z rozwoju teorii względności. Była to jedna z dwóch teorii, które stanowiły podstawę naszej nowoczesnej wiedzy z zakresu fizyki. Einstein jest uznany za jednego z największych fizyków w całej historii, obok Newtona, Maxwella oraz Galileusza. Opublikował ponad 450 prac, w tym ponad 300 naukowych. Numer 7. Richard Rosner, IQ 192. Ten scriptwriter nie ma co narzekać na swoją inteligencję. Jest znany z wysokiego wyniku swojego testu na inteligencję 192 punkty. Co ciekawe, nie zawsze szukał pracy, w której mógłby ten atut wykorzystać. Był on kelnerem na rolkach, modelem oraz pełnił on kilka innych prac, o których nie będę mówił w tym zestawieniu. Przynajmniej nie jest to temat na godzinę przed 22. Numer 6. Garry Kasparow, IQ 194. Garry Kasparow jest doskonałym szachistą. Kiedy zaczynał swoją karierę zawodową w 1986 roku, zawsze zajmował najwyższe miejsce, a także był mistrzem świata, który był nie do pokonania w okresie od 1985 do 1993 roku. Jego talent sprawił, że stał się on słynny nie tylko w Rosji, ale także i na całym świecie. Zainteresował się szachami bardzo wcześnie, za przyczyną swoich rodziców, którzy dawali mu do rozwiązywania problemy szachowe.
Numer 5. Kim Yang-yong, IQ 210. Południowo-koreański fizyk. Znalazł się on w Księdze Rekordów Guinnessa na liście najinteligentniejszych ludzi świata. Będąc dzieckiem posiadał IQ równe 210. W wieku 4 lat posługiwał się czterema językami: koreańskim, japońskim, angielskim i niemieckim. Studiował fizykę od trzeciego roku życia. Mając 7 lat został zaproszony do pracy w NASA, jednak wrócił w rodzinne strony, by móc zajmować się nauczaniem, bo jak twierdzi, praca w NASA go zawiodła. Stopień naukowy doktora uzyskał jeszcze przed ukończeniem 16 roku życia. Numer 4. Christopher Hirata, IQ 225. Najmłodszy Amerykanin, który zdobył złoty medal Międzynarodowej Olimpiady Fizycznej. W wieku 22 lat został doktorem astrofizyki, zanim jednak to zrobił, pracował w NASA przy projektach dotyczących kolonizacji Marsa. Kiedy miał 3 lata, aby się rozerwać na zakupach z rodzicami, liczył, ile rzeczy kupił, jaką te rzeczy mają wagę i ile będzie wynosił podatek, jaki za nie zapłacą. Numer 3. Marilyn Vos Savant. 228 to jej wynik IQ. W okresie od 1986 roku do 1989 znajdowała się w Księdze Rekordów Guinnessa jako osoba z najwyższym ilorazem inteligencji. Tę kategorię zniesiono w 1990 roku ze względu na niedostateczną miarodajność testów IQ. Wykonany przez nią test w wieku 10 lat wykazał wynik 228. Obecnie już w dorosłym życiu jej IQ wynosi 190. Kobieta od 1986 roku prowadzi specjalną rubrykę, w której można jej zadawać pytania. Od wielu lat jej fani próbują zadać takie pytanie, na które nie będzie potrafiła odpowiedzieć, jednak bez powodzenia. Numer 2. Terence Tao. Wynik IQ 225 do 230. Tao nauczył się czytać i liczyć w wieku 2 lat, oglądając telewizję. Rok później, w wieku 3 lat, zaczął chodzić do szkoły podstawowej, ale wkrótce został z niej wypisany. W wieku 4 lat ponownie rozpoczął edukację w podstawówce, lecz z programem matematyki ze szkoły średniej. W wieku 8 lat studiował matematykę z pierwszego roku studiów wyższych w domu. W wieku 24 lat natomiast został profesorem matematyki na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles. Numer 1. William James Sidis. Wynik IQ to około 250-300 punktów. IQ Williama nie zostało oficjalnie potwierdzone. Eksperci założyli jednak, że jego iloraz inteligencji wynosił od 250 do 300. Oznacza to, że był osobą, która ma najwyższy wynik IQ w historii całego świata. W wieku 12 lat znał 8 języków. Urodził się w 1898 roku i zaczął uczyć się matematyki na Uniwersytecie Harvarda w wieku lat 11. Został on najmłodszą osobą, która zarejestrowała się na jednej z najbardziej renomowanych uczelni, Uniwersytecie Ameryki. William nie interesował się kobietami i nie zamierzał się żenić. Niemniej w późniejszych latach życia zakochał się w kobiecie. Oczywiście jest jeszcze kilka lub kilkanaście znanych osób, którzy osiągnęli IQ na poziomie 160, a nawet 200 punktów i wyżej. Wśród nich jest 10-letni chłopak. Jeżeli chcielibyście, aby pojawiła się druga część takiego zestawienia, dajcie znać. A tymczasem ja żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć!